Zapraszamy wszystkich fanów futbolu amerykańskiego i nie tylko. Początkowo miała być to impreza 26-27 sierpień. Wielkie zakończenie futbolowe lata na sportowo. Niestety pogoda pokrzyżowała plany, więc 26 na pewno anulujemy. Niedziela zostaje i atrakcje będą w tym takie jak oczywiście mecz futbolu amerykańskiego, naokoło stoiska sponsorów, partnerów, ale również Azorki, Anakonda i nasza nowo powstała sekcja, czyli Derek z drugiego LO. My celujemy w amerykański styl kibicowania, czyli to ma być piknik rodziny, to ma być coś dla każdego. Dla dzieciaków będą strefy aktywne, strefy tam, gdzie rodzice mogą zostawić dzieciaki na 2-3 godzinki, niech się pobawią. Będą dmuchańce darmowe, a dla dorosłych będzie naprawdę uczta futbolowa. W obecnym roku zrobiliśmy nawet nie jeden, a dwa kroki milowe. Zresztą widać po pierwsze po infrastrukturze, która powoli się zmienia nasze boisko dzięki Paulinie Szumotowicz, ale również sportowo. W obecnym roku wchłonęliśmy Armadę Szczecin, czyli bardzo, bardzo znany zespół, bardzo utalentowany, bardzo tytułowany. Mamy już start w drugiej lidze finansowo, jeszcze się nie spinamy, dlatego w tym roku tylko i wyłącznie złoto. Serdecznie zapraszam, naprawdę będzie się działo. Aktualnie nabór oczywiście jest zamknięty, jesteśmy tuż przed startem sezonu. Najbliższy nabór odbędzie się prawdopodobnie tuż po zakończeniu PFL 9, czyli to będzie końcówka listopada. Wtedy przede wszystkim zapraszamy młodych kadetów, adeptów sportu od 15 roku życia, aczkolwiek myślimy, żeby nawet od 10 roku życia stworzyć sekcję bezkontaktową, ponieważ bardzo dużo ludzi się do nas odzywa, ale to czekajcie na informacje. Nasze barwy zostają tradycyjne, to jest czarne, złote, czarne, żółte. I w obecnym sezonie, dzięki temu, że sponsorzy wrócili do nas po sezonie covidowym, ofiarowali nam dosyć spore kwoty i mogliśmy sobie pozwolić na nowe stroje. No, a gdzie, jak nie na meczu, zaprezentujemy je na pewno. Mamy przed sobą koszulkę futbolu amerykańskiego meczową zwaną Jersey. Jest ona o tyle nietuzinkowa, niecodzienna, że jest rozciągliwa. Zawodnicy zakładają najpierw pady i dopiero te jerseje na pady, także ona musi być rozciągliwa. Mało tego, musi wytrzymać nie tylko uderzenie, ale też małe szarpnięcia, małe szturchnięcie na boisku. Oczywiście z przodu mamy logo nasze Grizzlies na środku klatki, po lewej stronie logo ligi, po prawej wytwórni. Jednak na dole to są nasi główni dwaj sponsorzy, którzy nam ofiarowali nowe stroje. Jest to firma André po sąsiedzku oraz High Performance Mateusz Dolański, za co ogromnie dziękujemy.